Witajcie na kanale Road to Happiness. Dzisiaj poruszymy temat, jak przygotować się i co kupić na przyjęcie prosiaczka w domu. Jeżeli zdecydujecie się już na zakup prosiaczka, to tutaj Wam podam w tym filmie listę takich pierwszych rzeczy, które powinniście mieć. Na początku klatka. Klatka przy dwóch prosiaczkach powinna mieć minimum sto dwadzieścia centymetrów, a przy trzech, czterech sto pięćdziesiąt i więcej. Pamiętaj o tym, aby klatkę wybrać większą ze względu na swobodę ruchów prosiaczków. Kolejna rzecz to domek. Na początku musisz mieć jakiś domek, czy to materiałowy, czy zazwyczaj są już takie dodawane w klatce, dlatego że świnka jest nieoswojona i musi mieć gdzie się schować. Domek jest ważny, dlatego że świnka musi na początku, no wiadomo, jeżeli przyjdzie do nas pierwszy raz, musi poznać teren, ale zazwyczaj przez kilka dni siedzi sobie w tym domku i wychodzi tylko zjeść, albo czasem też nie je przez pierwszy dzień na przykład, bo próbuje poznać nowy teren. Kolejna rzecz, którą powinniśmy zakupić, to miseczki. Pamiętajcie, aby była jedna na suchą karmę, druga na warzywa, trzecia na wodę bądź poidełko, w zależności z czego Wam lepiej, żeby świnka piła, bądź z czego będzie chciała pić. U nas na przykład świnki piją z miseczki, nie chcą pić z poidełka. Kolejna rzecz to paśnik. Jest mnóstwo rodzajów paśników do wyboru. Są i takie metalowe kule do powieszenia, są już takie z tyłu wbudowane, są też drewienka na sianko. U nas sprawdziło się te drewienko i ten paśnik z tyłu. Ta kula również, dlatego że świnki bardzo dużo siana spożywają, ponieważ jest to jeden z głównych składników pożywienia świnek morskich. Kuweta. Kuwetę możecie kupić już od razu na początku, bądź możecie kupić w trakcie. Kuweta jest po to, aby świnka się nauczyła z niej korzystać. Jak nauczyć ją korzystać z kuwety? Postawcie w kuwecie trochę peletu oraz miseczkę z jedzeniem. Wtedy świnka będzie od razu się załatwiać do kuwety, wejdzie jej to w nawyk i będziecie mogli z tej kuwety tą miseczkę wyjąć. Najlepiej kupić większą kuwetę, żeby można tam było zmieścić miseczkę, żeby świnkę nauczyć. Tak możecie, w taki łatwy sposób możecie nauczyć świnkę korzystania z kuwety, dzięki czemu będziecie mieli mniej sprzątania i lekko Wam to ułatwi podczas codziennej pielęgnacji klatki. Kolejna rzecz, którą powinniście mieć już na start, to karma. My serdecznie polecamy karmę Cavia Complete. Jest to jedna z lepszych, sprawdzonych karm dla świnek morskich. Nie zawiera dużo tego włókna, którego świnka nie może w nadmiarze spożywać, tak jak karmy na przykład z marketów.
Jeszcze musicie kupić najlepiej z dwa opakowania duże siana i pelet. Pamiętajcie również, że świnka sama sobie nie produkuje witaminy C i musimy ją uzupełniać albo w formie kropelek, albo w formie y, właśnie warzyw. Wyliczamy witaminę C na kilogram, y, czyli jak świnka waży kilo, to też ma odpowiednią gramaturę witaminy C dzienną. Najlepiej zacząć od podstaw, czyli zrobienia sobie wcześniej listy i nie żeby tak latać na ostatnią chwilę, kupować, tylko mieć już przygotowaną. Pamiętajcie również, że świnka na początku będzie się bała. Jeżeli pierwszego dnia nie podejdzie do miski z jedzeniem, to nic, co jest takie niepokojące, dlatego że świnka musi się oswoić i poznać nowy teren. I gwarantuję, że jedna noc i świnka przyzwyczai się i zacznie jeść. Jeżeli więc masz już jednego prosiaczka, pamiętaj o tym, żeby kupić od razu drugiego, bądź chwileczkę później, nie czekaj za długo. Pamiętaj, aby wziąć też młodszą świnkę, dlatego że to są zwierzątka stadne i naprawdę żadna, nawet najlepsza opieka człowieka nie zastąpi jej tego, co da druga świnka. Są to zwierzątka, które są przystosowane do tego, żeby być z drugim prosiaczkiem, żeby mieć kontakt z człowiekiem oraz żeby wychodzić na wybiegi. Fajnie jest już w późniejszym czasie, jak już świnkę oswoicie, robić jej wybiegi. Jeżeli boicie się jej puszczać po pokoju bądź nie macie miejsca, są do zakupienia takie ogrodzenia, co mogliście zobaczyć u nas na live'ie, gdzie byliśmy na zewnątrz, i wypuszczać świnki na taki teren, który jest taki możliwy do wybiegania się. To są zwierzątka, które tego potrzebują, żeby nie mieć problemów ze stawami oraz nie mieć problemów z chodzeniem, z poruszaniem się. Świnka dzięki wybiegom trawi pokarm, załatwia się i to nie doprowadzi do żadnych problemów z jelitami. Dziękuję kochani za obejrzenie, zostawcie łapkę, komentarz.